W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Wieczny Boże, Ty przez jednorodzonego Syna swego oświeciłeś nasze dusze światłem Ewangelii i wprowadziłeś na drogę życia. Daj nam przez zasługi świętego Ojca naszego Franciszka Najdoskonalszego naśladowcy i miłośnika Jezusa Chrystusa, abyśmy, przygotowując się do uroczystości tego świętego patriarchy, przejęli się głęboko duchem ewangelicznym, a przez to zasłużyli na wysłuchanie naszych próśb, które pokornie składamy u stóp Twego Majestatu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, Jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Daj nam tę słodycz i prostotę, którą święty Franciszek podbijał świat, abyśmy i my, stawszy się wszystkim dla wszystkich, wszystkich pociągali do Boga, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Kirje eleison, chryste eleison, Kirje eleison, chryste usłysz nas, chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, niepokalanie poczęta, módl się za nami. Święty Franciszku, światło włoskiej Ziemi, módl się za nami. Święty Franciszku, kwiecie łaski Bożej, módl się za nami. Święty Franciszku, wielki naśladowco Chrystusa, módl się za nami. Święty Franciszku, Pragnący śmierci męczeńskiej, módl się za nami. Święty Franciszku, piastunie ran Chrystusowych, módl się za nami. Święty Franciszku, z namionami męki Jezusowej ozdobiony, módl się za nami. Święty Franciszku, mocą czynienia cudów obdarzony, módl się za nami. Święty Franciszku, Gorejący miłością Bożą, módl się za nami. Święty Franciszku, miłością bliźniego przepełniony, módl się za nami. Święty Franciszku, miłujący pokorę, módl się za nami. Święty Franciszku, wzorze pokuty, módl się za nami. Święty Franciszku, miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Święty Franciszku, Krysztale czystości, módl się za nami. Święty Franciszku, dobrami świata gardzący, módl się za nami. Święty Franciszku, Patriarcho ubogich, módl się za nami. Święty Franciszku, żywy obrazie nut ewangelicznych, módl się za nami. Święty Franciszku, założycielu trzech zakonów. Módl się za nami, Święty Franciszku, heroldzie Wielkiego Króla, módl się za nami. Święty Franciszku, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Franciszku, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Franciszku, obrońco wiary katolickiej, módl się za nami. Święty Franciszku, Głoszący światu pokój i dobro, módl się za nami, święty Franciszku, zwycięzco złości świata, módl się za nami, święty Franciszku, odnowicielu obyczajów chrześcijańskich, módl się za nami, święty Franciszku, drogowskazier dla błądzących, módl się za nami, święty Franciszku, lekarzu chorych na duszy, Módl się za nami. Święty franciszku, wielki orędowniku u Boga, módl się za nami. Święty franciszku, święty nasz Ojcze, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata zmiłuj się nad nami, módl się za nami święty nasz ojcze franciszku, abyśmy się stali godnymi obietnic chrystusowych módlmy się boże, który się ukazał nam wspaniały wzór życia i świętości, w osobie twego sługi serafickiego franciszka daj nam prosimy łaskę twoją, abyśmy za jego wstawienictwem i przykładem. Przez stałe nawracanie się i czyny pokuty umacniali się w Twojej miłości, przez Chrystusa Pana naszego, amen.